Witajcie! Dzisiaj przeprowadzę renowację starej ramki na zdjęcie. Będę chciała wykonać ją w moim ulubionym stylu, czyli w klimacie morskim. W środku znajdować się będzie zdjęcie z rejsu po Bałtyku, więc wszystko musi do siebie ładnie pasować. Na początek rozbieramy ramkę na części. Usuwamy wszystkie niepotrzebne elementy i te, których nie chcemy pobrudzić w trakcie pracy. Tył zabezpieczyłam sobie taśmą malarską, bo raczej nie chciałabym go malować. Przód za to maluję białą farbą akrylową i pozostawiam do wyschnięcia. Kolejne warstwy farby będę nakładać za pomocą gąbeczki. Następnie farba perłowa, delikatnie złotawa. Będę chciała uzyskać efekt nierówności, takiego jakby piasku. Zanim farba całkowicie wyschnie, w kilku miejscach posypuję delikatnie ramkę brokatem. Brokat ładnie się błyszczy, farba jest już sucha i dla utrwalenia całości pomaluję teraz wszystko bezbarwnym lakierem akrylowym do drewna. W międzyczasie, kiedy lakier będzie wysychał, zajmę się dodatkami. Będę chciała użyć muszelek i dlatego je również polakieruję, żeby ładnie się błyszczały.
Kolejnym istotnym elementem będzie tekturka z wycinanki przedstawiająca żaglowiec. Nie jest to przypadkowy kształt, ponieważ przedstawia on konkretny statek. Jest to Zawisza Czarny, żaglowiec Związku Harcerstwa Polskiego i jednocześnie największy żaglowiec skautowy na świecie. Dla porównania zdjęcie. Bardzo się cieszę, że znalazłam akurat ten statek, ponieważ osoba, dla której prezentem będzie ramka, w tej chwili właśnie płynie na Zawiszy jako oficer wachtowy w rejsie z Oslo do Bergen w Norwegii. Jak widać w oryginale, statek jest biały, więc tylko pomaluję go delikatnie białą farbą akrylową i domaluję czerwony pasek w polskiej banderze. Po wyschnięciu farby użyję Glossy Accents, żeby nadać tekturce efekt szklistej powierzchni i pozostawiam do wyschnięcia. Lakier już wysechł, więc mogę zacząć ozdabiać ramkę. Muszelki przykleję za pomocą kleju na gorąco. Muszelki przyklejone i bardzo dobrze się trzymają. Teraz mogę też ściągnąć taśmę zabezpieczającą z tyłu ramki. Resztki farby z brzegów ramki usunę za pomocą papieru ściernego. Na koniec doklejam statek. Dokładam szybkę. Zdjęcie, oczywiście z rejsu.